Czk, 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 czk. Dryn, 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 dryn. Oj, telefon. Dryn, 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 dryn. Pip. Dzień dobry.
Jestem, dzień dobry, bo ja bym chciała pojeździć na koniu. Czy jest taka możliwość?
O, jest, oczywiście. Dzisiaj mam akurat wolne, nic nie robię, mogą Państwo przyjechać.
Dobrze.
To kiedy Państwo będą?
Już teraz.
A, dobrze, już lecę. O, a ile Państwa jest? Bo zapomniałam.
Nas?
Tak, którzy jeżdżą?
7.
Dobrze. Pip.
Mogę.
To nie tu. Cześć, Iwona. Hej. O, witajcie koniki. Dzisiaj zadzwoniła do mnie pani i powiedziała, że chce na was jeździć, więc przygotujcie się, bo za chwilę was wyprowadzę. Przygotujcie się, a ja idę po kask. Pa! Bum. Jestem! O, jak ładnie żeście się ustawiły. <laughs> Dobra, chodźcie. Niech każdy z was zabierze po siodle na siebie
Ja!
i możemy ruszać. Idziemy! Tun, tu, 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 tu. No na co czekacie? Chodźcie. No, no, no. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, jak was dużo.
Jejku, ile koni! Nie wiem, na którym będę chciała jeździć. Chcę na wszystkich.
Dobrze, dobrze. Będziecie mogły sobie wybrać, a na razie tu macie kaski. I je zakładajcie.
Dziękujemy.
Ten jest specjalny, bo jest z czerwonymi włosami. Jakby ktoś chciał jej się zamienić. Także możecie sobie zmienić, jak któraś z was chce. O, widzę, że...
Ja sobie zmieniłam. Kocham zmieniać włosy.
A, świetnie. Ojej, wiecie co? Zapomniałam mojego psa. To będzie trochę kłopotliwe. Goldie! Chodź tutaj, Goldie! Łaf, łaf! Łaf, łaf! No, Goldie, dobrze, że jesteś. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła.
Tak w ogóle to my już jesteśmy gotowe.
A, dobrze. Którego konika chcecie? Dla was, myślę, będą najlepsze te małe, które się chowają tam z tyłu.
Oj, tylko nie. A, ja już nieraz jeździłam na dużym Spring.
One...
On był taki jak te konie duże.
A Spring to który? Bo tu nie mamy Springa. Kawa to jest ta Melody, Tara Shelby, a to...
No, moja ciocia.
Ojej, zapomniałam imienia. Aha, to jest Sweet. Słodziak, prawda?
Bo Spring ma moja ciocia, ale one tak codziennie nie chcą jeździć, więc dziewczyny, nie gadajcie, tylko wybierzcie te konie, czas ucieka. Aha, okej. Ja chcę białego, ja chcę białego.
Chodź, idziemy.
Co? A ty już siedzisz na koniu? To niesprawiedliwe. Tak, a co ty myślałaś?
Chodź, pomogę ci wsiąść.
Dziękuję.
No, teraz jesteście gotowe. Dobra, przypomnijmy sobie zasady.
Ja umiem. Najpierw skręca się nogami, a ten, ojej, jak się jechało?
Jak chcemy skręcić w prawo, to...
Lewą nogę, a jak w lewo, to prawą nogę.
Tak, a rękę którą?
A rękę?
Jak skręcamy w prawo?
To lewą. A nie, prawą, przepraszam.
Tak, rękę prawą. Dobra, widzę, że już wiecie.
<laughs>
Najwyżej ty, Aniu, jak będziecie...
Tosia jestem.
A, ty, Tosiu, jak będziesz potrzebować mojej pomocy, to ci pomogę. Będę cały czas koło ciebie iść.
Dobrze.
A państwo niech się zastanowią, jakie konie państwo chcą.
Dobrze. Zacznijmy pierwsze kółko. Gotowe?
Zacznijmy pierwsze kółko. Gotowe?
Tak!
Dobra, to jedziemy. Ojej, trochę się rozjechałyście.
<laughs>
No teraz prawa noga.
Okej.
A nie, nie, nie tam.
Nie!
Pryt. Iha. Oj, poczekaj, poczekaj. Powoli, Perła. No, jedziemy, jedziemy. Teraz skręcamy tu, bo idziemy do lasu. No powoli, powoli, powoli. O, teraz możecie się dać konikom napić, bo tu jest rzeczka.
Dobrze. Ojej, ale tu ciemno. Co się stało, że tu jest tak ciemno?
A, no wiecie, drzewa, więc się zrobiło ciemno, bo dają cień.
Teraz pojedziemy sobie tam na ten mostek. No, możecie już jechać.
Dobrze. Bio.
Pryt, pryt. Teraz ty, Tosia.
Bio. Uwaga.
O, brawo. I wyjechaliśmy z lasu. Teraz wracamy do rodziców i rodzice się przejadą.
Dobrze. Juhu! Ale proszę pana, tutaj nie ma zapisów.
Dojeżdżamy. Ojej, a co to za kłótnia?
Tamtej, u tej pani są zapisy, rozumie pan?
Ojej, zdaje się, że przyszedł ktoś nowy. Chodźmy do nich.
No, dobrze, że pani przyszła. Przynajmniej zrobi z wami porządek.
No właśnie. O, dzień dobry. Czy państwo chcieli pojeździć na koniach?
Tak. My już się zapisaliśmy.
U kogo?
Dawno, dawno temu, dawno, dawno temu pani się zapisaliśmy.
Ojej, to ja sobie nie przypominam. No bo wie państwo, państwo muszą zadzwonić przynajmniej dzień przed przyjechaniem do mojej stadniny. Taka jest u mnie zasada.
Ale proszę pani, my już dzwoniliśmy.
A, to chyba nie na mój numer, proszę państwa, bo ja sobie naprawdę nie przypominam. Dobra, no ale dzisiaj was mogę jeszcze przyjąć, natomiast następnym razem jakbyście mogli wcześniej dzwonić, dobrze?
Dobrze. <laughs> Ale ten pan ma dziwne ubranie. <laughs> Proszę się nie śmiać z mojego ubrania. To jest ubranie prawdziwego Sebastiana. Czego? Akipsaniana. Akipsana. Rafał.
O.
Dobrze, to my też byśmy się chcieli przejechać.
Okej, już tutaj robię. Możecie dziewczynki zsiąść, dacie same radę?
Tak, nie.
Dobra, to już ci pomagam.
Ale ona powiedziała, że nie.
A, przepraszam, już do niej idę.
Ja nigdy nie jeździłam na koniu, więc chciałabym się nauczyć.
Dobrze, a pani?
A ja sama.
Dobrze. A ten chłopiec?
Który?
No, ten pani syn. Ten, który tu stoi.
A, ten ja? Nie, ja się boję koni! Nigdy nie wyjdę na konia! On mnie może ugryźć!
Co? Kto ci opowiadał takich głupot? Chodź, wejdziemy na konia. Chociaż na tego małego.
Nie!
On ma małe zęby, więc jak ugryzie poza tym to mnie, bo tego będziesz trzymał za lonżę.
Nigdy. Nie. Nigdy.
Dobra, jak chcesz.
To my już jedziemy.
Dobrze, możecie jechać. A my chodźmy. Jak pani ma na imię?
Karolina.
Dobrze, Karolina, to chodź. Idziemy sobie pojeździć.
Dobrze.
O, już sam przyszedłeś, Kawa.
Wow!
Świetnie.
A my zrobimy sobie piknik. Juhu!
Łaf, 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 łaf. Dobra, najpierw przejedziemy sobie przez to pustkowie.
Dobrze.
A za chwilę pojedziemy na łąkę. No i jak pani chce sobie skręcać. Cześć, Oliwia. Cześć.
Dzień dobry.
Tu dajesz prawą łydkę, żeby skręcić w lewo i lewą lonżę, żeby skręcić w prawo.
Tak. Dobrze. Co to jest ląża?
A, to co pani trzyma. O, wy już jesteście. Świetnie. My też już wróciliśmy. Jak wam się podobało?
Super! Tak, super!
A, to super. Dobra, to zapraszam następnych. A gdzie oni są?
Ja chcę. Tutaj, tu. Ja bym się przejechała jeszcze raz.
O, ale bardziej mi chodziło o tamtych Egipcjan czy kogoś tam.
A, <laughs> to oni chyba gdzieś poszli. Tak, zdaje się, że poszli do swojego domu. Znudziło im się patrzenie na nas i chyba sobie poszli.
<laughs> No, faktycznie.
Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał. Pa!
Pa! Łaf, łaf!